Każdy tego typu obiekt musi przejść tak zwane próby wytrzymałościowe. Inżynierowie sprawdzają, czy wychylenie obiektu utrzymuje się w zaprojektowanych parametrach.
Są wykonywane już te obciążenia próbne na pierwszej połówce, czy tak zwanym pierwszym pylonie, czy do pierwszej dylatacji i jutro robimy drugą połówkę tego obiektu. Czyli krótko mówiąc, robimy to w dwóch fazach, tak zwane obciążenie najpierw statyczne, czyli są ciężarówki, które już stoją na obiekcie, ustawiane w odpowiednich punktach i są robione pomiary. Później odbywa się to poprzez obciążenia dynamiczne, czyli ruch samych tych ciężarówek po obiekcie.
Zachowanie estakady monitorują i analizują specjaliści z Politechniki Wrocławskiej. Zainstalowali szereg czujników i urządzeń obserwujących pracę obiektu.
Mierzone są, jak Państwo tutaj widzą, przemieszczenia z wykorzystaniem tych czujników indukcyjnych. Są mierzone też odkształcenia, które pozwalają na określenie też wartości naprężeń. Mamy pomiar też przemieszczeń pylonu, pomiar geodezyjny, pomiar przemieszczeń podpór, który pozwala na ocenę zachowania się konstrukcji pod tym próbnym obciążeniem. To z kolei jest porównywane z wartościami teoretycznymi czy z przewidywanymi i czy tutaj warunki, które zostały określone w projekcie próbnego obciążenia, są spełnione.
Obaw co do wytrzymałości estakady nie miał obserwujący cały proces prezydent Michał Zaleski.
Widziałem, co było zaprojektowane, widziałem każdy moment budowy. Wiem, że wszystko jest zrobione tak, jak powinno być zrobione. Estakada wytrzyma 130 lat, bo na tyle jest zbudowana.
Estakada Żółkiewskiego przeprowadza ruch nad Placem Daszyńskiego w kierunku Rubinkowa. Nie będzie dostępna ani dla pieszych, ani dla rowerzystów. W piątek i sobotę mieszkańcy będą mogli na obiekt wejść. Później zostanie już udostępniony wyłącznie dla samochodów.